21 września, stycznia 2017 roku. Wczoraj otworzyłam swój stary blog. Niby taka zwykła, prosta rzecz. Dla mnie jest to rzecz znacząca, świadcząca o upływie czasu. Już nie jestem w stanie tak pisać, znaczy fizycznie nie jestem w stanie. A przecież tyle rzeczy jest tam opisanych. Tyle wspomnień jest tam zachowanych. Tyle wspomnień chciałoby się kontynuować, odgrzebać, dopisać dalszy ciąg. I pisząc mogłam używać przenośni, środków stylistycznych. Mogłam być bardziej niezależna. Nie potrzebowałam pomocy w założeniu słuchawek. To taka prosta czynność, nie mająca dla większości ludzi znaczenia. Dla mnie ma. Dlatego, że przecież nie założę tych słuchawek sama. Pisanie dawało mi więcej niezależności. Na monitorze ukazywały się słowa okraszone emocjami. Nie zdawałam sobie sprawy, do kogo mówię, do kogo te słowa mogą trafić. Dzisiaj przez ten kanał już ta świadomość jest większa, bo musi być większa. Słowa mówione nie mogą być tak spontaniczne. Słowa mówione muszą być przemyślane. Dlatego jest to o stokroć trudniejsze. Dlatego trudniej zachować spójność, bo przecież kiedy mówimy, to rozsądek nam nakazuje nie myśleć, nie analizować. Moi drodzy, chyba łatwiej się pisało. W związku z czym bardzo tęsknię za dotykaniem swoich tekstów, za czytaniem ich, jakby były tekstami obcej dziewczyny, bo dzisiaj już wiem na pewno. Nie wrócę do pisania bez pomocy drugiej osoby. Dziś próbowałam. Skutek był opłakany. Nie chcę się skarżyć, ale czasem chciałabym wrócić do tego rewiru rzeczywistości, gdzie mogłam się skryć za zasłoną przenośni, gdzie mogłam się skryć za własną niezależnością, gdzie mogłam opisać bez skrupułów, jak przeżyłam dzisiejszy dzień, bez cienia strachu, że zostanę skrytykowana, bo przecież robię to pod pseudonimem. Nie wiem, mam nadzieję, że uda mi się znaleźć kogoś, komu będę mogła powierzyć swoje słowa. Słowa, za którymi się schowam. Słowa, za którymi będę mogła przyznać się do tego, że ostatnimi czasy mam momenty, kiedy zwyczajnie trudno mi żyć. Mam momenty, kiedy zwyczajnie chciałabym wyłączyć się z rzeczywistości. Chciałabym, żeby ktoś mi nacisnął guzik reset, co wcale nie ma związku z brakiem wiary w Boga, jak sądzę. Tylko moja bezsilność maluje mi w głowie różne obrazy. Moja bezsilność jest bezlitosna, tak samo jak mój organizm. Moja bezsilność sprawia, że czasem zwyczajnie nie chce mi się żyć. Co nie oznacza jeszcze myśli samobójczych. Ale wiem, że od tego rodzaju myśli do myśli samobójczych jest niedaleka droga. Nie musicie mi tego mówić, straszyć, wysyłać do psychoterapeuty. Moim największym psychoterapeutą będzie Bóg. Moim największym psychoterapeutą będzie wasza akceptacja, wasze ciepłe słowa.
Może wśród was znajdzie się ktoś, kto mimo wszystko będzie potrafił pokazać mi, że to, co robię, jest wartościowe. Bo czasem mi się, Panie Boże, wydaje, że płacę za to zbyt wielką cenę. Ale przecież tak Cię kocham. Tak Cię kocham. Tak Cię kocham, że chyba nie umiałabym żyć inaczej. Chyba nie umiałabym żyć ziemskimi wartościami, mimo tego, a może właśnie dlatego, że czuję się inna. Tak, to Ty, i to wiem to na pewno, Ty zasiałeś w moim sercu poczucie inności, które nie ma nic wspólnego z autoagresją. Ty zasiałeś poczucie inności, żebym mogła się na tobie skupić, żebym silniej widziała twoją obecność, żebym boleśniej odczuwała jej brak. Właśnie, a może tak się dzieje, dlatego, że tak dawno nie byłam w swoim domu. Ale jak mam się wyrwać do twojego domu, czyli do kościoła, jak zima? A zimnym powietrzem trudniej się oddycha. Łatwiej się zapowietrzyć i łatwiej wpaść w tarapaty. Parę razy mi się to w kościele nawet zdarzyło. Pamiętasz? Tak, pamiętasz. W każdym razie, Boże, jeśli tam jesteś, podaruj mi kogoś, kto nie będzie się bał tej prawdy. Kogo ja tą prawdą nie przerażę, ale kto będzie dostatecznie blisko, żeby móc mi w tej prawdzie towarzyszyć. Ja mam przyjaciół.
Ale oni są wszyscy daleko. Wszyscy niby są, ale ich nie ma. Bo albo znają część mojej historii, tylko część, o której chcę mówić. Albo są sami niepełnosprawni i nie są w stanie mi pomóc. Nie chcę być egoistyczna, ani nie chcę być kimś, kto się nad sobą użala, ale podaruj mi kogoś. Podaruj mi kogoś, kto razem ze mną będzie dotykał rzeczy, których się boję dotknąć. Podaruj mi kogoś, kto będzie razem ze mną chował je do szuflady mojej duszy. Podaruj mi kogoś, kto nie będzie musiał dla mnie rezygnować z siebie. Rezygnować z tego, co robić powinien. Podaruj mi przyjaciela. To nie jest żądanie. To zwykła prośba. Nie mam wymagań. Chcę tylko, byś był. I w miarę możliwości daj mi kogoś, dzięki komu będzie mi chociaż trochę łatwiej. Przepraszam was za ten filmik. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i wykażecie odpowiednią dawkę zrozumienia. Czasem zniewala mnie moja własna samotność. I mimo tego, że czasem pocieszam innych, bardzo często pocieszam innych, to czasem uświadamiam sobie, że przecież moje życie też nie jest łatwe. Też nie jest usłane różami. Ale moi drodzy, Skoro Bóg chciał tego wszystkiego, co przeżyłam, to chyba nie mogę go lekceważyć mimo bólu, cierpienia, mimo chorobliwego wręcz, mimo chorobliwego wręcz milczenia. Wtedy, kiedy wypadałoby się odezwać. Mimo wszystko. Chyba warto przeczekać ciemność. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.